Burmistrz doświadczony, bo kolejna kadencja. A zapytam o wyzwania, o decyzje, które chciałby i podejmie pan w ciągu najbliższych stu dni. Które to według pana są takie najważniejsze?
No, składać deklaracje studniowe w, w pewnych procesach, które są, można po, po powiedzieć, byłyby niezręczne, bo niektóre elementy już się, już się dzieją, one się toczą. Mówiliśmy to w kampanii, mówiłem w swoim wystąpieniu, w wywiadzie, który miałem okazję u Państwa w telewizji e, udzielać. Wiele tych elementów, które już było za, za, zaplanowane. Ja jestem, mamy w tą dobrą sytuację, tak mi się wydaje, że e, wiele projektów, wiele planów, które już w poprzednich kadencjach udało się wy, wy, wypracować, albo już się toczą, albo za chwilę e, będą, będą realizowane. Jak zaczynałem jako burmistrz, nie miałem tego komfortu, jeśli chodzi chociażby o projekty drogowe czy, czy oświatowe. Natomiast dzisiaj wiele tych planów zostało wypracowanych. Jest tylko zabezpieczyć środki, pozyskać środki zewnętrzne, na które bardzo liczymy i mam nadzieję jak najszybciej je realizować.
Jak rokuje nowy skład Rady?
Pozytywnie. Zmieniło się kilka osób. Doszedł cały nowy klub radnych Koalicji Obywatelskiej. Wszystkie osoby to są, można powiedzieć, debiutujące w Radzie Miasta, więc tym bardziej liczę na taką otwartość i, i, i pomysły, i świeże pomysły. Oczywiście radnym w poprzedniej kadencji tych pomysłów też nigdy nie, nie brakowało. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie się układała jeszcze lepiej niż było, że głosowania, nawet jeżeli będą głosowania przez poszczególne rady czy kluby, głosowania mieli przepis, ale przynajmniej będą uzasadnione. Do tej pory wielokrotnie, czy prosiłem też na sesjach, były głosowania nie, bo nie, ale nie słyszałem z drugiej strony uzasadnienia. Nawet prosiłem o to uzasadnienie, bo może jest coś, co można poprawić, można zmienić. Ja, jak powiedziałem, jestem bardzo otwarty na, na dyskusję. Nigdy tego nie słyszałem, więc może, może nie będzie tych głosowań przy, przeciw czemu, na co liczę, ale jeżeli tak, to chciałbym przynajmniej usłyszeć uzasadnienie dlaczego.
Nowa przewodnicząca Rady Miasta Marki, pani Marzena Wieczorek-Starczewska. Dzisiejszy wybór nie był zaskoczeniem, bo o pani kandydaturze mówiło się od dość dawna. Proszę mi powiedzieć, jak pani sobie wyobraża współpracę jako osoba sympatyk partii albo członek, bo tego nie wiem, Platformy Obywatelskiej z bezpartyjnym burmistrzem.
Uważam, że tu nie widzę żadnych przeszkód. Naprawdę wydaje mi się, że nie ma to nic do rzeczy, jeżeli ja sobie cenię przede wszystkim um, wiedzę, doświadczenie i to, jakim człowiek jest, a nie jaką opcję reprezentuje.
Trzy zadania na sto pierwszych dni.
<laughs> Ym, Chciałabym, żeby mm, tutaj mieszkańcy troszkę lepiej mnie poznali. Y, No i będziemy kontynuować rozmowy, y, które się rozpoczęły w kampanii.
I na tym zakończmy, bo te kolejne dwa postulaty będzie okazja, podejrzewam, bardzo szybko do tego, żeby o nich porozmawiać i zweryfikować. Czego życzyć nowej przewodniczącej Rady?
Zdrowia. <laughs>
I podpisów tylko przy dobrych projektach uchwał.
Tak, tak. To znaczy się, no, czego życzyć? Ja po prostu ym, chciałabym nie zawieść, tak? Przede wszystkim nie zawieść swoich wyborców, mieszkańców, moich sąsiadów. Yy, mam nadzieję, że tak będzie.
A Rada w Markach jest Radą Kobiet.
Tak? Można by powiedzieć, że
Trzy kobiety.
Rada jest kobietą.
Będziecie wszystkie współdziałać.
Oczywiście.
Dla dobra.
Oczywiście tak, dla dobra mieszkańców, ale mamy też znakomitych panów w Radzie, także wszyscy są do współpracy jak najbardziej
Dobry zespół do ciężkiej pracy.
zobligowani. Bardzo dobry zespół.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.